Cześć, do sprzedania jest pompa i silnik do pompy z myjki ciśnieniowej Lavor, jeśli dobrze pamiętam. Oznaczenie na pompie i silniku jest takie, jeśli ktoś ma porównanie, to może sobie sprawdzić. Za chwilkę podłączymy pompę i będziecie mogli chwilę posłuchać, jak pracuje. Jeśli komuś się zepsuł silnik, to na pewno może sobie wymienić. Co do pompy nie jestem pewien, czy działa. Obraca się tutaj wirnik, ale nie wiem, czy prawidłowo daje ciśnienie. Dodatkowo jest osłona w komplecie, ale na razie jej nie zakładam, żeby było widać, że działa wirnik. No i podłączamy. Tylko na chwilę, żeby na sucho nie pracowała długo. I starczy. Także działa prawidłowo silnik, także można brać. Pozdrawiam.